Hej, witam na kanale. Dzisiaj kolejne zmagania z lotto. Mamy tutaj wow zdrapkę, dalej męczymy. I krzyżóweczkę X X L w kolorze czerwonym. Na razie tu się nic, trochę nadrapana. Nic tu się ciekawego nie ułożyło do bonusu. Jeszcze tylko dwie literki, a tak tu żadnego słówka nie ma. Także zaczynamy. Co tu dzisiaj będziemy mieli? Tak, czterdzieści dziewięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście i czterdzieści cztery. Co mamy? Trzynastka. czterdzieści. O, jest wygrana. O, tak to miałam zawsze napis wow, a teraz już jest liczba. czterdzieści. Blisko. czterdzieści sześć, trzydzieści osiem, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem. O kurde, jest napis wow. No, to już mamy dwie wygrane. Zdrapeczka z numerem dziesiątym. O, jest trzecia wygrana, dziewiętnaście. Żeby się coś szykowało. czterdzieści pięć nie ma. cztery nie ma. O, jest już czwarta. dwadzieścia jeden. O, dwadzieścia dziewięć nie ma. jedenaście nie ma. pięćdziesiąt dwa nie ma. szesnaście nie ma. dwadzieścia sześć nie ma. trzydzieści siedem nie ma. trzydzieści sześć nie ma. To można czterdzieści nie można wygrać, także minimum pięćdziesiąt. No to lecimy. Co mieliśmy? czterdzieści cztery. Dyszkę. Później osiem nie ma, trzydzieści osiem nie ma, napis wow. Za dwie dyszki. To już mamy trzydzieści później. Dziewiętnastka jest czterdzieści. I później co my mieliśmy jeszcze? dwadzieścia jeden jest pięćdziesiąt. dwadzieścia dziewięć, jedenaście, pięćdziesiąt dwa, szesnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści. Nie było. Także jest pięćdziesiąt złotych. No to powiem szczerze, rekord R. Nie wiem, jakie są kontrolne, ale jest R K. Wychodzi, że R K jest na pięćdziesiąt złotych. Bardzo ładnie. Wygrana szóstego stopnia.
Bardzo dobrze, że ta tabela wygranych nie jest tam dwadzieścia stopni, tylko jest te dziewięć, dziesięć, bo przynajmniej te wygrane trochę się od siebie różnią, nie tak jak we w Paradiso, tam co pięć złotych jest wygrana i też zdrapka za dziesięć złotych, także tutaj jedyny plus, że te stopnie, mało jest tych stopni wy-, do wy-, wygranych, także można więcej, można więcej, są różnice między wartością wygranej. Także mamy piękną zdrapeczkę z numerem dziesiątym, pięćdziesiąt złotych. To lecimy dalej, co zobaczymy w kolejnej. dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, czternaście, trzydzieści trzy i pięćdziesiąt dwa. I co mamy? Nie ma. czterdzieści cztery nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. Obok. trzydzieści siedem nie ma. czterdzieści cztery nie ma. Obok. dwadzieścia pięć obok. trzynaście obok. szesnaście nie ma. osiemnaście nie ma. trzydzieści dwa nie ma. jedenaście nie ma. piętnaście obok. pięćdziesiąt trzy nie ma. pięćdziesiąt jeden obok. trzydzieści sześć nie ma. Tutaj dziewiętnaście nie ma. pięćdziesiąt sześć nie ma. czterdzieści sześć nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. pięćdziesiąt osiem nie ma. Także tutaj przegrana. No. Zdarza się, zdarza się, że jedna po drugiej jest wygrana, ale zdarza się, że nie są wygrane. To nic, lecimy dalej. czterdzieści osiem, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, czterdzieści cztery i osiemnaście. I co mamy? pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa, czterdzieści dwa, szesnaście, dwanaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, U, dwadzieścia pięć to było w poprzednim, pięćdziesiąt jeden, jedenaście, no niskie trochę, trzydzieści dwa, nie ma, czterdzieści jeden, nie ma, czterdzieści trzy obok, pięćdziesiąt cztery nie ma, siedemnaście obok, pięćdziesiąt siedem nie ma, czterdzieści pięć obok. No, skąd my to znamy? trzydzieści dziewięć nie ma, piętnaście nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści jeden nie ma, dwadzieścia dwa nie ma. No, także jedna się trafiła, ale za to ładna. Zobaczymy, co dalej. Teraz sobie weźmiemy krzyżóweczkę. Jeszcze cztery, sześć liter nam zostało. I zobaczymy, czy kolor O. A, będzie trochę kreślenia, ale czy coś da? O, już jest do bonusu tylko jedno. A. A i P. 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 No, trochę żeśmy się nadrapali, ale niestety żadne słowo się nie ułożyło. No to lecimy z kolejną. A, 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 A. No P niestety tutaj nie występuje. To ostatnia A, P, A, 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 A. Ładnie się otwiera, ale zawsze coś brakuje. Niestety na, to, na tym polega właśnie lotto. Że blisko, blisko, ale jeszcze jednak daleko. No i to mamy to. Kolejne. O kurde, jest bonus. Zobaczymy, co w bonusie. Czy będzie te pięć tysięcy? Czy jakaś taka realna suma? U J. J. Zależy, jak jest bonus, to już w krzyżówkach nic nie będzie. Ale mogę się mylić, bo to lotto nieprzewidywalne jest. U J. U W by ładnie wpadło. U J. U J.
U. No, nic się nie utworzyło. Ale jest wygrana w bonusie, także nie będzie zero. O, jest pierwsze. Ostatnie literki i pierwsze słówko. Też fajnie. H, I. O, jest drugie. O, rozkręcamy się. No i niestety. Tutaj wychodzi, że mamy dwa. T nie było, więc tu raczej nie pomyliłem. No to lecimy do kolejnej I. Kolejne słówko. I H. I, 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 I. Jest nawet H. Ale tu niestety z jednym. B, M było, ale W nie było. M tutaj było. T, K nie było. A tu jeszcze było, ale B nie było. Także wszystko. To kolejna H, I, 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 H. No i tutaj niestety żadne. Tu jeszcze H, ale to nic nie daje. L było, ale B nie było. Mielibyśmy razy jeden, a ile w bonusie? No ja obstawiam, że dycha. No oczywiście. Dyszka. Oj, te lotto ciężko, ciężko się gra w to lotto, nie chcą dać. Nie chcą dać jakiejś ładnej wygranej. Ale cóż, no. Ważne, że jest jakiś zwrot, że można będzie grać dalej, będzie za co grać dalej. Także mamy dyszkę i pięćdziesiąt na czterdzieści, sześćdziesiąt złotych. Także jesteśmy jeszcze nawet dwie dyszki do przodu. Także pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki.